Witam Was wszystkich w kolejnym filmie. I dzisiaj zaczniemy od zabawnej historii, bo inaczej tego nazwać nie można jak zabawna historia. A teraz Wam powiem dlaczego. Otóż yy, w, na, ojej, przy końcu przy końcu ubiegłego tygodnia, mam na myśli dziś sobotę, nagle przestały działać nam samochody. Nie tylko mi, ale tam i u moich rodziców, i u mojego brata. I historia jest o tyle śmieszna, <clears throat> że najpierw chyba zepsuł się y, mój ten taki Peugeotik do obijania się tutaj po, po, po kątach. No ale tam tutaj to wiedzieliśmy w sumie, jaka była przyczyna awarii, ponieważ zatarło się, może wam to pokażę, zatarło się łożysko na y, kompresorze od klimatyzacji. Więc no nie jest to nie wiadomo jak skomplikowane, tak? Chciałem to wymienić jak najszybciej, mimo tego, oj, mimo tego, że ta klimatyzacja już wcześniej nie działała, tak? Yy, tutaj mamy wyciągnięty ten kompresor na stół. <clears throat> Tutaj było to łożysko. Z łożyska zostało tylko o to i to. Czyli wnętrze i zewnątrz ta taka flansza. Tą flanszę wybijałem tutaj, tutaj stąd. No to wiadomo, to jest środkowa. Tutaj idą dwa rzędy kulek. Te kulki się porozsypywały, wszystko to się tutaj zatarło. Jak widzicie, tutaj się wszystko to popaliło. Było coś czuć ostatnio, że tak dziwnie nim zajeżdża. No ale pff, no nie wiem, jakoś tak żeśmy to troszeczkę chyba zbagatelizowali. Patrzyliśmy tam na ten pasek, no to jeszcze się kręcił. Natomiast później przestał się kręcić. Próbowaliśmy go odpalić, nie mogłem go odpalić. Było tak strasznie ciężko, tak jakby normalnie był, był silnik zatarty, nie? Tak raz, drugi, no nie. Ja sobie myślę, no nie wiem o co chodzi, bo kręcił normalnie. Ciężko, ale kręcił. A też miał mało trochę paliwa ostatnio. Ja tutaj dojechałem na takich oparach i sobie myślę, dobra, doleję paliwa i wtedy będę go palił. Dolałem paliwa, no i palę, palę, no i właśnie było tak ciężko, ciężko, ciężko. Aż w końcu ja mówię do, do mojego brata, kurczę, nie będziemy go męczyć, dawaj go na zaciąg, zaciągniemy. No i zaciągnęliśmy go na zaciąg i w tym momencie strzelił nam pasek. Wszystko przez zatarte kółko. No i to jest, to jest jedna z takich śmiesznych i zabawnych historii. Yy, za chwilę potem, albo może i nawet przed Peugeotem, ja już teraz nie chcę, wiecie, mówić, bo... Ale to jest nieważne, kolejność jest naprawdę nieważna. Mój brat do mnie zadzwonił, żebyśmy gdzieś tam podjechali w jakieś miejsce. No to ja szybko za kluczyk do Audi. Przekręcam kluczyk.
Kręci, kręci, kręci. Bach, stoi. No to jeszcze raz. Kręci, kręci, kręci. Bach, stoi. Sobie myślę, no kurczę, tego to jeszcze świat nie widział. No i nie chciała zapalić, nie chciała. Później ja myślałem, że mam problem z immobilizerem, bo miałem problem delikatny z kluczykiem tam raz, więc myślałem, że to jest to, więc zamknąłem, otworzyłem, no ale nic to, nic to nie dało. No i w końcu już akumulator był trochę słaby, ja mówię, dobra, nie będziemy tutaj absolutnie go męczyć, zostawiamy to. Zajęliśmy się tutaj Peugeotem, w międzyczasie jeździło mojego brata auto, mój tato tam się szykował, coś tam wymieniał w swoim, nagle jego samochód też nie chce zapalić. No i mój brat był tak uszczęśliwiony i zadowolony, że mówi, kurczę, wasze wszystkie samochody to są złomy, mój jeden porządny tylko chodzi. Przyjechał tutaj do mnie, wstawił sobie auto tutaj do stodoły, ładnie sobie wysprzątał, ze trzy godziny siedział i czyścił samochód w środku. Wysprzątał sobie perfekcyjnie, ja już byłem w domu, nagle telefon, przyjdź, bo nie pali. Także nie wiem, <laughs> no, no taka sytuacja komiczna to jeszcze nie zdarzyła się tak naprawdę nigdy, żeby cztery samochody były w przysłowiowym domu, a żeby żaden, żaden nie jeździł, tak? Moja Audi jest już uruchomiona, znaleźliśmy przyczynę, a przyczyną był po prostu głupi filtr paliwa. Głupi filtr paliwa, bo wymieniłem filtr paliwa na nowy, bo już, już dużo wcześniej miałem go kupionego, ale raz nie chcieliśmy, nie chcieliśmy go wymieniać tutaj sami, bo tak naczytałem się tam różnych dziwnych rzeczy na ten temat, odpowietrzanie i te sprawy, ale wymieniliśmy go w końcu sami, wlaliśmy do niego, zalaliśmy go do pełna ropą, podłączyliśmy wszystkie węże. Słuchajcie, przez noc wyciągnąłem z Audi akumulator, dałem go tutaj do, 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 do garażu, na całą noc podłączyłem go do ładowania na niskim prądzie. Przez całą noc się naładował, wsadziliśmy akumulator, ten filtr już był wymieniony, wsadziłem kluczyk, przekręciłem dwa razy, żeby trochę podpompowało mu paliwa jeszcze dodatkowo. Przekręciłem kluczyk, od strzała odpalił. Super, nie? Takie awarie, żeby się zdarzały, to było częściej, chociaż napędzają trochę strachu w człowieku, bo ja już w ten samochód włożyłem wiele, wiele, wiele pieniędzy. To koniec końców fajnie, że, że tak się to skończyło. W Peugeocie chcieliśmy zamontować krótszy pasek. Tak nam powiedział też, też pan, którego kupuje części, że jest taka możliwość, żeby wziąć krótszy pasek, obejść koło pasowe od, od klimy. No ale to się nie udało. Ten pasek jest dalej za długi. Na pewno, na pewno jest tak, że te, te bez klimatyzacji mają inaczej rolki rozmieszczone, napinające i, i pewnie to się nie udało. Dlatego zamówiłem wczoraj jeszcze Nowe łożysko yy, i pasek długi, tak? Więc, więc wymienimy to. Mam nadzieję, że dzisiaj Peugeota też uruchomimy, no bo taki, jak ja to mówię, yy, rolniczy samochód jest naprawdę bardzo potrzebny, żeby gdzieś podjechać. Yy, tutaj też jest podobna sytuacja. Yy, sialiśmy nawozy, kończyliśmy siać nawozy i nagle wyskoczył mi jakiś błąd. Nie wiedziałem, co to za błąd i włączył mu się tryb awaryjny. Przyjechałem do domu, w komputer, tam w ten, w telefonie wpisałem co, numer błędu, filtr paliwa. No po prostu niebywałe, nie? Także już też mam tutaj filtry paliwa kupione. Zaraz będę je tutaj chyba, chociaż nie wiem, czy nie muszę go odpalić, przekręcić trochę kierownicy, żeby mieć więcej miejsca. I będę wymieniał tutaj też filtry paliwa, także mówię wam, po prostu jest kosmos. U mojego ojca to też tak samo w samochodzie jest, że też tak jakby no, no chciał, ale nie dostaje paliwa i u mojego brata jest dokładnie to samo. Tak jakby chciał, a nie dostaje paliwa. Aczkolwiek tutaj bardziej bym stawiał na coś elektrycznego, że coś go po prostu odcina, nie? Ale no zobaczymy. Także to tyle z zabawnych historii. Teraz może weźmy się za jakąś robotę. Pożyczyłem moim braciom klucz do filtrów mój. No i teraz nie może do mnie przyjechać w tym momencie, więc muszę sobie jakoś poradzić. Więc wziąłem ten pasek urwany od Peugeota, kombinerki. I zobaczcie. Ściskam się tutaj od spodu. O, hyc. I ciągnę. Może się uda. O, skubany. Ten pierwszy, ten mi się udało odkręcić. Liczę, że i ten mi się uda. To takie januszowe odkręcanie, tak? Jakby ktoś powiedział. Jak coś jest głupie, ale działa, to znaczy, że takie głupie wcale nie jest. Ale siedzi. Skubany. O. No tego nie mogę ruszyć. Tego nie mogę ruszyć. Niestety. No ale dobra. Może wymienię najpierw ten. O, tak, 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 tak. Wymienię najpierw ten, a później ten drugi. I jest pierwszy na miejscu.
Okej. Tego, tego drugiego nie mogę odkręcić tym paskiem. Muszę poczekać na klucz. Kluczem go odkręcę i tyle, no bo nie będę się tutaj męczył, ani go dziurawił, żeby go tam odkręcić. Bo nie mam aż takiej presji, żeby już teraz siadać w traktor i ruszać. No ale zaraz, może zaraz Paweł przyjedzie. Dobra, tego też jeszcze nie będę podłączał. O, to gdzieś kapło jak zwykle. Pewnie, że to musiało. Tego na razie nie będę podłączał, więc poczekam trochę. Klucz już przyjechał, ten, o którym mówiłem, to jest King Tony. Tylko trzeba pamiętać o tym, że są różne wersje tego klucza. Tutaj, tutaj mamy na filtry od sześćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu milimetrów, czyli zakres jest dosyć duży. Są też mniejsze, ale wiadomo, na gospodarstwie lepiej mieć większy. Filtry już oba są wymienione, także teraz pozostaje nam co? Posprzątać bałagan i zapalić, zobaczyć, czy błąd zniknie. Chwila prawdy. Ha. Zapomniałem. Jeszcze błędy są nieskasowane z przeglądów, mimo tego, że były robione. I zobaczcie, zalane filtry do pełna oba, a mimo tego musiał trochę pokręcić. Zaraz zobaczymy, czy tylko czy błąd się wyświetli. Jeżeli się nie wyświetli, to dobrze. To sobie pochodzi trochę i, i tyle. Ale się nie wyświetla, bo wcześniej jak go tutaj przyjechałem po tym błędzie, zgasiłem go, poczekałem tam za dwie minutki, zapaliłem go z powrotem, to błąd znowu wyskoczył. Natomiast teraz tego błędu nie widać. Trzeba tylko zobaczyć, czy gdzieś się nie sączy paliwo.
Nie. Filtry są na uszczelkach, także to nie powinno być żadnego problemu. Teraz tylko muszę zapisać godziny i za jakieś dwieście trzysta godzin wymienić na nowe. Także fajnie, udało się to zrobić. I oby wszystkie awarie kończyły się takimi pierdołami, to by było naprawdę super. Także to tyle z tej dzisiejszej relacji. Relacja o awariach. Tak to chyba, chyba tak, te, tak to się będzie chyba nazywało. <laughs> Relacja o awariach, bo inaczej tego nazwać nie można. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.